Jeżeli projektujemy sieci rurociągów, czyli na przykład sieci kanalizacji deszczowej lub sanitarnej, Civil daje nam możliwość kontroli przenikania rurociągów między sobą, to znaczy czy nie krzyżują się one w jakiś sposób ze sobą lub nie przebiegają zbyt blisko siebie. Mam tutaj dwie rury, które widać, że się przecinają, ale chciałbym też sprawdzić, czy przecinają się w płaszczyźnie pionowej. Zaznaczam jedną z nich i na karcie sieci rurociągów mam do wyboru kontrolę przenikania. Wybieram to i następnie muszę wybrać inny element, który chcemy sprawdzić, czy przenika się z tym wybranym wcześniej. Wybieramy ewentualny styl, jak ma zostać wyświetlone to przenikanie i możemy też wybrać kryteria kontroli bliskości 3D. W tym momencie przenikanie zostanie wykryte tylko jeżeli rury fizycznie będą się dotykać. Jeżeli zastosujemy kontrolę bliskości 3D, przenikanie zostanie również wyświetlone zgodnie z kryteriami, które byśmy tutaj podali. Czyli jeżeli dwie rury przebiegałyby metr od siebie, a ja użyłbym odległości 2 metry, wówczas również zostanie wyświetlone przenikanie. Klikam OK. Pojawia się komunikat, że znaleziono jedno przenikanie. Pojawiło się ono w naszym rysunku. Możemy je obejrzeć w przeglądarce obiektów.